Smartwatche. Nosimy je, by monitorować zdrowie. A co jeśli nam je psują? Zacznijmy od faktów. Smartwatche emitują promieniowanie elektromagnetyczne. Bluetooth, Wi-Fi, LTE. To wszystko fale radiowe, czyli promieniowanie niejonizujące. Teoretycznie niewystarczające, by uszkadzać DNA. Tak twierdzi Światowa Organizacja Zdrowia. Tak twierdzi amerykańska Federalna Komisja do Spraw Komunikacji. Ale to nie byłby pierwszy raz, kiedy lekko mówiąc, naginają prawdę. Urządzenia spełniają też europejskie normy SAR, czyli ich promieniowanie mieści się w dopuszczalnych granicach. Ale trzeba pamiętać, że eurokraci chcą jednocześnie, by dla zdrowia wpierdzielać robaki. Ale teoria to jedno. A praktyka? Smartwatch dotyka skóry przez kilkanaście godzin dziennie, a badań odnośnie skutków tak długiej ekspozycji nie ma. Co więcej, niektóre osoby zgłaszają skutki uboczne. Uczucie pieczenia pod zegarkiem. Problemy ze snem, gdy noszą go nocą. Mgła mózgowa, osłabienie. Nie ma dowodu, że to przez EMF. Ale też nikt tego faktycznie nie wykluczył. Dlatego może warto dmuchać na zimne. Zdejmować zegarek na noc. Używać trybu samolotowego. Nie wybierać modeli z LTE, jeśli nie ma takiej konieczności. Technologia to ma być narzędzie dla ciebie, a nie ty masz być narzędziem technologii.